A wiesz, kiedy wbije Flea Market?
Nie wiem.
Ha, ha, ha.
Za miesiąc.
Oj, pewnie jutro wybije.
No kurde, że ty do aresztu musisz trafić na miesiąc, to jest przerąbane. No akurat na wipe'a, nie? To jest najgorsze. Ale nie zapomnijmy o tobie. Będziemy o tobie pamiętać.
Będziesz, ja ci dam moje konto, nie? Ogólnie i ty będziesz mi...
Na Twitchu będę ci oglądać.
Nie no, ja mogę się tam...
Ej, możesz mi dać swoje konto w sumie, w sensie do Tarkowa.
W sensie, do Tarkowa tak, ja ci dam.
A Strength i Endurance to 10, nie? To ja nie wiem, o co tu chodzi.
Kocham tą grę, nie?
Aha.
Miałem kiedyś kolegę Krzyśka, to był mój ulubiony kolega.
Co, Krzysiu, o tym sądzisz?
2 na 10, bo jestem głodny.
A. Moja wina, no.
No bo mnie da się grać, kurwa! No przecież ty jesteś, kurwa, za głupi, nie?
No ale jak? Ty jesteś idiotą, prawy przycisk, prawy przycisk, prawy przycisk, prawy przycisk! Nie, ty jesteś upośledzony! To mogłeś anulować!
Nie widzę scav snajpera. Wow, ale światło.
<laughs> Kurde, a ty się patrzysz <laughs> poza mapę. O czym ty gadasz?
<laughs> A, dobra, tam są te kominy. Jakim cudem to żyje?
Nie żyję. W sensie to coś.
The fuck?
Co ty robisz? Strzelasz do mnie, debilu.
A ty powiedziałeś, że nie żyjesz, debilu.
Nie! Nie żyję ska!
Ja nie, ja na początku jak z tą grałem, to myślałem, że ty jesteś wyjątkowo mądry, ale teraz to ja myślę, że ty jesteś wyjątkowo głupi. Ja nie wiem. Co ty robisz ze swoim życiem?
Ja restartuję kompa.
A! Wysadziło mi granat.
I'm riding with you, baby. I know it's been hard lately.
Ale Waldek, ja mam armor tego, Fela Polskiego.
It's not meant to be easy. It's not meant to
Hełmu nie mam.
Ty masz pakę.
be. But I swear that I'm not leaving.
Nie.
What you need is a reason.
Ja mam ten ciemny po prostu armor od Refa.
It's not meant to be easy. And you never really say what you wanted from me, baby. But I know what you want. Yeah, I know what you want.
Ej, enemy capturing.
Get to the club in my taxi cab. Everybody's looking at me now.
Fuck me! Szybko! Nie dam rady!
Ja nienawidzę gejów. <laughs> Jestem homofobem.
<laughs> O, to tak samo jak ja.
<laughs> Nigdy nie wyznawaliśmy sobie tego. Czy to jest siusiaczek? Many.
No.
Chodź tu. Dobra, robię klipa. O mój Boże!
Czekaj, czekaj, zaraz przychodzę, kolejna seria.
Zabiłem jednego, chyba drugi jest jeszcze. What the fuck?
Zabiłeś go?
What the fuck, Krzysztof, jaki ja jestem potężny! Jaki ja jestem potężny!
<laughs> Nie widziałem gdzieś. Chciałem.
Keep bleeding love.
Ej, on wygląda, jakby żył.
On żywy, on żyje. On żyje. Debil. <laughs>
Przepraszam cię. Ej, co jest?